Aleksandra i Michal Zebrowscy po raz pierwszy dawna bez dzieci, ale się zmienili. Aleksandra Zebrowska i Michal Zebrowski w ostatnich latach bardziej niż na rozwijaniu kariery artystycznej. Skupiaja się na rodzicielstwie. Para aktorów doczekala się czwórki pociech. 12-letniego Franciszka, 9-letniego Henryka, 2-letniego Feliksa oraz córki Lucji, która przyszła na świat zaledwie parę miesięcy temu. Opieka nad gromadka dzieci bez reszty pochłania żonę Michala Zebrowskiego. Influencerka jest tak zajęta wypełnianiem obowiązków żony i matki, że zdarza się jej zapominać o ubraniu koszuli, czy o uczesaniu dzieci. Z tego powodu nierzadko mierzy się z nieprzychylnymi opiniami internautów, którzy nie są w stanie zaakceptować jej swobodnego podejścia do kwestii higieny i porządku. Aleksandra Zebrowska oprócz opieki nad dziećmi, musi znaleźć również czas na prowadzenie własnego biznesu. Celebrytka od lat rozwija firmę zajmującą się m.in. sprzedażą bielizny dla kobiet w ciąży i karmiących piersią. Na co dzień mieszkając w górach rzadko zdarza się jej bywać w stolicy, gdzie mieści się Teatr 6 Pietro, którego dyrektorem jest jej mąż, Michal Zebrowski. Ostatnio para miała jednak wspaniałą okazję, aby razem choć na chwilę odwiedzić Warszawę. Aleksandra i Michal Zebrowscy w miniony poniedziałek wzięli udział w zorganizowanej w teatrze gali Bizneswoman Roku. Choć sami nie zrobili sobie zdjęć podczas wydarzenia, celebrytka opublikowała na Instastories kilka kadrów z wydarzenia. Na jej profilu znalazł się również print screen galerii zdjęć w wykonaniu obecnych na miejscu paparazzi. Możemy się stąd dowiedzieć, że Zebrowscy na imprezie sprawiali wrażenie szalenie zmęczonych. Oboje ubrali się co prawda nienagannie, ale z ich twarzy bilo wyczerpanie. Michal Zebrowski tego wieczoru wystąpił w klasycznym garniturze oraz jasno-niebieskiej koszuli. Jego żona pozwoliła sobie na nieco odważniejszą stylizację. Aleksandra Zebrowska przyszła w czarnej sukience zdobionej morskimi motywami. Głębokie rozcięcie kreacji mocno eksponowało jej szczuple nogi. Dopełnieniem stylizacji był czarny płaszczyk oraz klapki na obcasie typy klocek. Niestety celebrytka nie znalazła czasu na zrobienie fryzury. Włosy związała w supel, a jej twarz ozdobił subtelny makijaż. Widać ze zdjęć, że oboje są niesamowicie zapracowani i zmęczeni.